Vlogmas dzień trzeci. Cześć kochani, witam was na moim kanale, ja jestem Kinia. Słuchajcie, byłam już na rzęsach, na brwiach, w moim pokoju w ogóle nastała ciemność, więc teraz będziemy wszystkie światełka odpalali, żeby zrobić świąteczny klimat. Śnieżynki już odpaliłam, jeżeli ktoś nie oglądał wczorajszego vlogmasa, jak dekorowaliśmy pokój, to zapraszam was do obejrzenia, bo tam wam wszystko pokazywałam. Prezenciki odpalone, lecimy dalej. Kolejny jest tutaj ten prezencik, tutaj jest to, o dobra. Bardzo ciemno jest, ale jak wszystko, o, zapalimy, to będzie ładniej. Wiedziałam, wiedziałam, że stoisz i się patrzysz, jak nagrywam. Wiedziałam, że stoi, bo słuchajcie, czułam. A, siema, hejka. Zaczęłam vlogmasa. Czujecie magię świąt, czy nie?
Tak.
Tak, czujecie? Moi, może, może w tym odcinku pokażemy, jak ty udekorowałaś, co?
Nie.
Pokażemy, pokażemy. Dobra, no zapalamy dalej światełka. Odpalamy te... Mamo, widziałaś w ogóle, jak na książkach mam?
Nie.
Fajnie.
O, ślicznie.
Dajcie, kochani, znać, skrócamy, czy zostawiamy taką długą tą zasłonę. Boże, jak tu jest ciemno, masakrycznie. Jest godzina, kurde, piętnasta, a jest już naprawdę masakrycznie ciemno. Zapaliliśmy teraz to. No, zaraz wam pokażę, kupiłam nowe kapciuszki, już wam pokazuję. No i spójrzcie, jak już rozpaliliśmy wszystkie światełka. To wygląda to już o wiele lepiej. Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku będziemy dekorować choinkę. Pokażemy, jak Mamusia u, u tego ustro, ustro, uzdrowiła. Ust, uzdrowiła mnie, ustroiła i ogółem myślę, że jeszcze dużo fajnych rzeczy. O, może zapalimy schody. Pokażę wam też, jakie mamy na schodach. Tutaj już stoi choinka, czeka z ozdobami. Te bombki, widzisz, widzisz kochanie? Dużo mam same bombki. Musiałam kupić nowe bombki, bo pokój jest zrobiony na czerwono. Wczoraj we vlogmasie mówiłam, że chcę kupić takie rogi renifera do samochodu. Trochę ten samochód na świąteczny ozdobić i właśnie na Allegro znalazłam za dwadzieścia cztery złote dwa rogi renifera i jeszcze taki nosek, taki pimpek. Boże, tak będzie fajnie wyglądało. Chyba zamówię. Dajcie znaka, co o tym sądzicie, czy zamawiać. Już wam pokazuję, jak to wygląda. A więc to wygląda tak, że są takie dwa rogi, paznokcie nie mam. Jutro idziemy, kochani, na paznokcie. Mam nadzieję, że pójdziecie ze mną. Są dwa rogi renifera i właśnie taki nosek pimpek i to kosztuje tylko dwadzieścia cztery złote, więc chyba to zamówię. Nie no, nie będę się zastanawiała, zamawiam. Fajnie to będzie wyglądało. A kogo my tu mamy? Bubu? Bubu, będziesz jadł świąteczny obiadek? Mamo, jaki jest świąteczny obiadek? Najlepszy obiadek, jaki może być. Czy to świąteczny, czy nie świąteczny? Schabowy i ziemniaki. Uwaga, słuchajcie, zadaję pytanie do mojej mamy, na które pewnie ona się nie zgodzi, ale to będzie w filmie, więc wszyscy cię zhejtują, jak się nie zgodzisz. Mamo, Michał myślę, że to popiera. Czy dzisiaj wieczorem na kolację zrobisz frytki?
Nie.
Ale jest, no to wszyscy teraz w tym momencie, wszyscy piszą, że mama Kini jesteś zła.
Będą frytki. Co nie, co?
Nie, nie ma, nie ma, na wizji jest. Musisz, mamo, zrobić te frytki, bo że moja mama robi tak dobre frytki z ziemniaków sama. One są tak pyszne, lepsze niż w McDonaldach czy coś, nie, Bubu? Bubu też by zjadł fryteczki, tak? Zjadłby.
<laughs> O kurde.
<laughs> Nie widziała nic mama, <laughs> żeby nie oglądała tego odcinka teraz.
Co zrobiliście?
Nie, nie powiemy nic.
Nic, nic.
Dobra, jemy obiadek schabowy na obiadek. Kochani, wyżej siedemnasta, a mieliśmy da- ubierać choinkę.
Mm, nie.
Za ile ubieramy choinkę?
Za Nie wiem, za piętnaście minut.
No, czekamy, aż ta paczka przyjdzie, nie? Bo my rodzice odebrali paczkę, czekamy, aż ona przyjdzie.
Mhm.
A ja co robię? No, co robię? Leniwię się, nie możemy się leniwić, zaraz idą święta, mieliśmy jechać do Biedronki, bo jakieś fajne yy, jedzonko. Jedzonko to jest po prostu moje ulubione, bo...
Zamawiamy mako?
No nie, no bo nie da się Big Maca zamówić bez sosu. Ja już, słuchajcie, Glovo i zamawianie McDonalda i tam Big Maca bez sosu. Jeżeli zamówicie na Glovo Big Maca bez sosu, to to graniczy z cudem. Jeżeli tak zrobicie, dacie radę, dajcie po prostu znać i nie wiem, co zrobić, nie wiem, co wam dam, ale to po prostu to naprawdę graniczy z cudem zamówienie czegoś bez sosu na Glovo, bo to jest po prostu masakra. I ta obsługa. Nie, nie będę nic więcej po prostu mówiła. Są vlogmasy, są święta, nie gadajmy takich rzeczy. Typowe południe, nie mam paznokcia, ale co robimy? Gramy sobie w Among Usa. O, dzięki. Nie ma miejsca dla mnie. Spróbujemy jeszcze raz. O, dzięki, znowu nie ma miejsca. Bo słuchajcie, chcecie... Nie, no nie wytrzymam. Chcecie kolejny odcinek z Among Usa? Jak tak, dajcie znać. Jej, jestem. No, także sobie tak będę grała. Michał sobie coś ogląda. Michał, co to jest Tiger Bonzo? Mówi tego typu pięćdziesiąt razy. Nieważne, grajmy sobie w Among Usa, nie, nie zwracajmy uwagi na to, co on ogląda. Czegoś makijażowego też nie zabraknie w tym vlogmasie, bo patrzcie, jak wyglądają moje gąbki do makijażu. Wiem, wiem, nie hejtujcie mnie. <laughs> Są okropnie brudne. To co, słuchajcie, no chyba trzeba im zrobić kąpiel. Chyba tutaj zakręcę ten kran, wleję tutaj trochę wody i umyję je, już wam pokazuję, pianką do mycia twarzy chyba z Kylie, tak ją umyję, bo ogółem tą pianką myłam sobie twarz. Teraz mam taki żel z Florence i on jest zarąbisty, serio. Lepszy niż ta pianka, także tą piankę zostawiam tym beauty blenderom. Spójrzcie, jak one wyglądają. Wiem, że to jest okropne, ale już za chwilkę będą piękne. Nagrywałam do TikToka, jak je właśnie zamaczam w tej piance. Nie wiem, chwilę niech sobie tak pochillują w tej piance. Tu jeszcze dam więcej. Może niech tak chwilę pobędą, bo nie wiem, czy ja je w ogóle domyję, czy będzie trzeba kupić nowe. Niech tak chwilę pobędą, ja sobie zwiążę włosy i przechodzimy do ich mycia. Nie wiem, jak to zrobić totalnie. Włosy związane są one mega długie, bo ja jak wiecie przedłużałam i przedłużyłam je sześćdziesiąt centymetrów, no sześćdziesiąt dwa chyba dokładnie, więc są mega długie, trochę dziwnie wygląda, mam dziwną cerę, dlatego dzisiaj zrobimy sobie też taki wieczór spa, jakieś maseczki, wiem, że wy, wy uwielbiacie to oglądać. O maseczkach później, o spa później, na wszystko przyjdzie czas. Teraz trzeba wyczyścić te gąbeczki, bo są tak uff. Totalnie nie wiem, jak się za to zabrać. Wezmę ją może tak. O, o, to był dobry pomysł, że one tak poleżały w tym, bo one tak teraz, wiecie, napuchły. Dobra, biorę ten żel i je myję. Po chwili mycia woda wygląda tak. Gąbeczka nie wygląda za dobrze, wygląda coraz gorzej. Spójrzcie, co ona tu ma. O, nie pokazywałam, przepraszam. Spójrzcie, co ona tu ma. Tu się robi coś takiego brzydkiego, że ona chyba jest do wyrzucenia totalnie. No, chyba totalnie jest do wyrzucenia.
Nie wiem, nie umiem, nie umiem tych gąbek myć nigdy i dlatego one się robią takie dziwne. Gąbeczki wyglądają tak, ta różowa, no to chyba już się do niczego nie nada, trzeba kupić nową. Ta się umyła, ale patrzcie, co ona tu ma, jakieś takie dziwne rzeczy. Trzeba kupić dwie nowe, ale to dobrze się składa, bo przecież wczoraj w kalendarzu wylosowaliśmy taką gąbeczkę, także jedną mam, muszę dokupić tylko drugą. I dajcie znaka, czy chcecie, żebym we vlogmasie na przykład układała toaletkę czy coś. Dzisiaj chyba będziemy sobie robili jakiś spa day fajny, dajcie znać, czy chcecie. Bo wam powiem, że tak trochę przeleżałam, trochę pochodziłam, taka dzisiaj wróciłam z tych rzęs, jestem taka... Głowa mnie boli coś, no nie wiem, czy to jakaś zmiana ciśnienia, czy co, mam okres też, więc wiecie, to może od tego. I tak stwierdziłam, że choinkę ustroimy jutro, przecież mamy trzydzieści jeden vlogmasów, bo słuchajcie, u mnie vlogmasy nie kończą się w Wigilię, u mnie trwają do trzydziestego pierwszego grudnia, czyli trzydzieści jeden filmów w miesiąc. Boże, to jest po prostu jakaś kosmiczna liczba, ale jestem mega podekscytowana, mega się cieszę. Także mam nadzieję, że jutro sobie ustroimy na spokojnie tą choineczkę, a dzisiaj zrobimy sobie taki wieczorny spa day, bo mam kosmetyki, które muszę wytestować, które są nowe, na pewno Wam się spodobają, to są takie bestsellery, pewnie chce dużo osób znać opinię na ich temat, więc taką moją pierwszą opinię, pierwsze wrażenie na pewno na tym vlogmasie Wam pokażę i powiem Wam, że będzie mega ciekawie, bo naprawdę fajne rzeczy będziemy robili wieczorem, takie typowo spa day, spa wieczór, spa night. Wnioskując w ogóle, przeglądałam teraz komentarze z pierwszego vlogmasa, bo on już wpadł na kanał. Piszecie, że odcinki są za krótkie, że dłuższe, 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 ale słuchajcie, nie chcę, żeby odcinek trwał pół godziny, bo to chyba będzie trochę za dużo. Ale dajcie właśnie znaka, czy wolicie takie filmy dziesięciominutowe, czy bardziej dwudziestominutowe. To wiecie, pytam was tak orientacyjnie, bo chcę, żeby te vlogmasy były dla was jak najlepsze, bo robię je totalnie dla was, żebyście po prostu mieli co oglądać, żebyście czerpali z tego radość, także dajcie znać, jak wam się najbardziej podoba. Ja oczywiście postaram się do tego dostosować i zrobić tak, żebyśmy te vlogmasy i ja, i wy spędzili bardzo miło. Kolejny raz niepotrzebnie biegłam na pocztę. Poczta powiedziała, że to się nie zmieściło do skrzynki pocztowej. Ja już nie będę kolejny raz pokazywać mojej skrzynki pocztowej. Ona jest wielka, ale dobra, no nie zmieściło się, więc robimy unboxing. Co to jest? To jest jakaś ozdoba, jakaś choinka, która wygląda tak. AliExpress po prostu.
Trochę spłaszczona.
No Ali, AliExpress super. Ona w ogóle tu jest?
Mi się wydaje, że jakiś kurier to musiał kopać porządnie.
No porządnie, ale to tak porządnie, porządnie.
Myślę, że grali w piłkę tym na sortowni.
A, to jest taka choineczka świecąca, nie wiem, po ile ona była, może z dwa złote, ze złote. O, o, baterię ma! Patrzcie, ale ładna! Ej, ładna, co?
Ej, ale spoko, no. Tylko by trzeba rozprostować te druciki tak.
No, ile ona kosztowała? Ze, nie wiem, ze dwa złote, ze trzy? Ładna, ej, patrz, jakby tak sobie postawić się w samochodzie. Ale ładna, podoba mi się, a ci? Nie ludzie, będzie już to policja jeszcze, bo tak będzie tak mrygało, nie?
No spoko jest. <laughs> Hity.
<laughs> Ładna, podoba mi się. O, myślałam, że już nie działa, dobra, działa. Dobra, co, lecimy. Ja lecimy teraz do Biedronki, słuchajcie, kupić kalendarz adwentowy z Kindera, ten taki domek, z tego chcę kupić, ale nigdzie go nie ma. Zobaczymy, czy będzie w Biedronce. I lecimy się jeszcze spotkać ze znajomymi, a ta choinka jest zarąbista, podoba mi się bardzo. Następna stacja, McDonald's! Jej, słuchajcie, wróciliśmy już z tej poczty, byliśmy z znajomymi, teraz stacja McDonald's. Jest dwudziesta pięćdziesiąt cztery, więc zjemy maka, wracamy do domu i robimy sobie jakieś maseczkę, jakąś kąpiel fajną. No ale to oczywiście We Vlogmasie musiał być McDonald's i myślę, że niejednokrotnie będzie. Wróciłam do domku i stwierdziłam, przed naszym wieczorem spa warto otworzyć kalendarze, bo może coś będzie, co nam się przyda do naszego spa night. Także otwieramy. Trójeczka, trójeczka. Ej, tu nie ma trój... A jest, Jezu, jaka jestem dziwna. Myślałam, że nie ma w kalendarzu trójki. Ale mamy tutaj trójeczkę. To jest kalendarz z kulami do kąpieli. Jeżeli ktoś, kto ogląda tego vlogmasa, to jest jego pierwszy vlogmas, który ogląda u mnie. O, ale piękne! Tutaj jest kalendarz z kulami do kąpieli. Spójrzcie, jaka śliczna kula do kąpieli, taki ogon syreni. Fajnie pachnie, inaczej pachnie niż tamta poprzednia. Śliczne. Może dzisiaj ją użyjemy, zobaczymy którą, nie wiem jeszcze. I kalendarz adwentowy z Douglasa. Boże, tak mnie kusi ten kalendarz z Sephory, ale no drogi on jest e, strasznie. A teraz jakby nie nagrywam już, żeby wam recenzować, tylko nagrywam dla siebie, tak? Wtedy jak otwierałam całe, to po prostu wam nagrywam recenzję. A teraz jakby tak samo dla siebie, tak szkoda mi tak wydać trochę tej, tej kasy. Tak, ale no nie wiem, zobaczymy. Maseczka z Douglasa jakaś. Nawilżająca, śnieżna maseczka. Może dzisiaj taką maseczkę nałożymy. To nie jest wcale zły pomysł. Może taką się nałożymy, ją wytestujemy. Nałożymy chyba ją dzisiaj, zobaczymy. Odkładam kalendarze, idę się ogarniać i lecimy z kąpielą. Ok, więc to mój dzisiejszy zestaw do kąpieli. Wzięłam tu taką kulę, chyba była z drugiego okienka z naszego kalendarza. Olejek z Ritualsa, żel pod prysznic z Into the Night, peeling Into the Night. I włączam sobie tamte świeczulki chyba i zgaszę światło. W ogóle napuszczę wodę sobie, dodam płynu w kuli do kąpieli, tego olejku i zgaszę światło i będzie tak, wiecie, fajniej. Pierwszy raz w ogóle będę robić peeling stóp. To jest też z kalendarza adwentowego, ale nie to, co teraz otwieramy, tylko jak ktoś oglądał moje wcześniejsze filmiki w październiku, listopadzie z otwierania całych kalendarzy adwentowych, to właśnie ten, chyba też był z Action ten kalendarz właśnie spa i tam była takie foot scrub, także dzisiaj, dzisiaj to wytestuję. Obowiązkowo przed maseczkami myjemy twarz. Użyję tego właśnie żelu z Florence. Mam tutaj taką szczoteczkę i co? Myjemy. Ja tą szczoteczkę na początku troszeczkę właśnie zwilżam wodą. Teraz nakładam na nią tutaj troszeczkę tego żelu. Powiem Wam, że on jest serio spoko, ma taki bardzo delikatny zapach, co za co go bardzo, bardzo lubię. I co? No, jak żel. Myję, domywa twarz, fajnie się myje. Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć o żelu do mycia twarzy. Twarz umyta i jak mówiłam Wam dzisiaj o nowościach, to już Wam pokazuję, co mam do przetestowania. Kupiłam to za własne pieniążki, zamówiłam. Są to płatki pod oczy z Florence, to jest chyba najbardziej teraz hitowy, najbardziej taka znana rzecz w ogóle. Przy tym się mam takie wory pod oczami, już zobaczymy, czy te płatki coś pomogą. Dużo opinii o nich słyszałam, jedni, że dobre, drudzy, że do, do dupy, jedni, że suche, drudzy, że nawilżają, nawilżające. Nie wiem, zobaczymy sami. Nie wiem, czy też będę mogła wydać jakąś, jakąkolwiek opinię po jednym użyciu, bo to wiadomo, że jedno użycie to za mało, ale zobaczymy, może coś Albo mi się totalnie nie spodoba, albo coś się mega spodoba. Stwierdziłam, że dzisiaj zrobimy którąś maseczkę z tym Glam Glow. Wzięłabym może, nie wiem co znaczy ta fioletowa, nie wiem w sumie jaka jest. Nie no, zrobiłabym raczej tą taką oczyszczającą, czyli tą białą, bo ona była mega spoko, ta oczyszczająca, tak zasychała. Ta jest oczyszczająca i była serio mega spoko. Także myślę, że zrobimy sobie tą oczyszczającą. Musimy jeszcze zrobić peeling ust. Mam taki z N Y Xa peeling do ust, więc go też musimy zrobić. Miałam gdzieś takie naklejki na nos, wiecie, takie do zdejmowania porów, ale nie widzę, znikło gdzieś, naprawdę wszystko mi się po prostu gubi. Dobra, bierzemy tą maseczkę oczyszczającą, resztę tutaj złożę. W ogóle maseczki z Glam Glow są bardzo drogie, ten zestaw takich miniatur bardziej kupiłam za sto parę złotych chyba w Sephorze. Teraz widzicie, to jest ta taka oczyszczająca, już ją robię drugi, drugi raz ją robię. I jeszcze jest, na pewno na drugie użycie będzie, może jeszcze starczy na trzecie. Chyba nałożę sobie, wiecie, tą taką opaskę. A oczywiście mi zniknęła, jak wszystko inne. Wszystko mi po prostu znika. Wiecie co, bym tak całej twarzy może nie oczyszczała, tylko jakoś nosek tu, tutaj tą brodę, czy całą, nie wiem, chyba całą zrobimy. Czoła bym nie dotykała, bo te czoło, jak ja go nie dotykam, to jest z nim dobrze. Czoła bym w ogóle nie dotykała, chyba że tak tutaj może lekko, no tak leciut, nie, albo czoła bym nie dotykała, bo czoło to ja mam dobre. Robimy sobie tutaj, no usta mi się nałożyło, super. Decyzja jednak jest taka, że robimy całą twarz, ale chyba oprócz czoła, bo czoło, jak ja sobie coś na te czoło nakładam, to, to, to niedobrze. Niedobrze na tym wychodzę. Mam wrażenie, że nawet trochę za dużo jej nakładam. Mniej jej nałożymy. No i tak doskonale działa. Nie można jej w ogóle tak bardzo blisko oczu nakładać, bo no tak czuć, tak, tak, tak jest taka, taką miętę czuć w oczach. O, tak mogę powiedzieć, tak bardzo to mrowi. Dosłownie tutaj tak leciuteńko wjadę. A, dobra, dam jej tutaj, ale tak, o. Tak po prostu malutko jej tutaj damy. Żeby mi tego czoła tak za bardzo nie ruszało, bo ja tutaj mam tutaj te atopowe zapalenie skóry. Niech tego czoła tak za bardzo mi ta maseczka nie rusza. Tak może być. Trochę dziwnie nałożona. Nie wiem, czy ktoś tak nakłada, że tu jest taka przerwa, tutaj tak. Ale ja tak sobie noszę, ja tak nakładam tą maseczkę, więc git. Mam ten taki peeling z N Y Xa i mam też takie dwa jakby... O, albo użyjemy tego, co otworzyliśmy z kalendarza adwentowego, takiego balsamu. W pierwszym okienku on był z Douglasa, także sobie użyjemy tej pomadeczki. Ale wiecie co, powiem wam, tutaj chyba mam za dużo nałożone, bo tak nie chcę zasnąć, tutaj tak dużo jest w jednym miejscu. Powiem wam, że czuć takie mrowienie bardzo, takie piekące można powiedzieć, ale to tak, te piekące tak delikatnie. Dobra, nabrałam trochę na paznokcia, akurat nie mam paznokcia, więc wygodnie mi.
I wcieramy ten peeling w usta. Oczywiście usta trzeba było wcześniej przemyć i rączkę też. Dam sobie jeszcze troszeczkę. Dobra, zrobiłam sobie peeling. Pójdę go teraz szybciutko zmyć i już do Was wracam. Dobra, jestem. Peeling zmyty, nie ma go już, okej. W ogóle spójrzcie, jak ta maseczka zdążyła już trochę zaschnąć, widzicie? Tu zaschnęła, tu jeszcze nie, ale to nie jest taka peel off ani nic. O, i właśnie to się dzieje. Ona tak się wbija i spójrzcie, widać takie kropeczki, widzicie? Ona tak się wbija, nie wiem, o co chodzi, ale ja tą maseczkę już robię raz, nie umiem się wysłowić. Ja tą maseczkę już raz robiłam na live'ie na TikToku i ona też mi się tak wrzynała i nie wiedziałam, o co chodzi, ale wypisaliście, że to jest normalne, że to jest okej. Także wszystko okej. Ale nie wiem, czemu tak się wrzyna, czemu tak widać jakie pojedyncze te, może ona tak oczyszcza dobrze? Kto wie. I teraz na spilingowane usteczka nałożę sobie ten taki nawilżający balsam do ust z Douglasa, które otworzyliśmy w kalendarzu. I to jest pełnowymiarowy produkt, tak, pełnowymiarowy, tak mi się wydaje. Nałożymy grubą warstwę tego balsamu na spilingowane usta, bo moje usta są mega delikatne. Jak jesteśmy tak przy kosmetykach i w ogóle, to powinna mi przyjść taka lodóweczka do kosmetyków, żebym tam pochowała sobie różne produkty, ale jakoś miała przyjść i nie przychodzi, nie wiem, zobaczymy. Chciałam tylko wam tak powiedzieć. Ploteczki, ploteczki, co wam mogę jeszcze powiedzieć, jak tak sobie siedzimy w maseczkach? Już wiem. W ogóle dla zainteresowanych, tych, co są zainteresowani moimi zębami, to w wakacje ściągam aparat już. Już szybko minęło. Dół aparatu mam od listopada, czyli już minął rok. Parę dni temu minął dokładnie rok, jak założyłam aparat. Lecz na dolne zęby aparat zakładałam w lutym, czyli jeszcze nie minął rok. Minęło dziewięć, dziesięć, dziesięć miesięcy około minęło. Dokładnie pod koniec lutego zakładałam, czyli jakoś tak trzydziestego luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego minie rok, odkąd mam dół. I już w wakacje ściągam górę i dół, także spójrzcie, moim zdaniem bardzo szybko, bo będę miała ten aparat tak niespełna właśnie rok, więc moim zdaniem bardzo szybko ściągamy, no ale te zęby się wyprostowały. Teraz już niby są wyprostowane, tylko jeden pan doktor mi nałożył na górne zęby jakby ostatni już taki drut i powiedział, że teraz tylko tak podtrzymamy, żeby one załapały na pewno, żeby się nie przestawiły, no bo wiadomo, te zęby się już wyprostowały tak jak niby powinny, już bardziej się nie da, ale teraz, żeby nie wróciły do tej jakby formy Po, poza aparatem, żeby nie wróciły już znowu na swoje miejsce, więc tak trochę przetrzymamy to. Co wam mogę jeszcze powiedzieć, to to, że zamawiałam sobie ten taki tonik z Pixi. Zostało mi go w sumie połowa, a już myślałam, że mi się kończy. I tak mi się spodobał, że postanowiłam zamówić w tej takiej wersji niepodróżniczej, bo to zamawiałam w wersji podróżniczej. Tak wygląda podróżnicza, tak wygląda taka to wersja podstawowa, normalna. I podróżnicza była za chyba pięćdziesiąt dziewięć złotych, kosztuje na Sephorze i ma sto mililitrów. To ma sto mililitrów, a to ma dwieście pięćdziesiąt. Ja myślałam, że to będzie miało z pięćset. Duże to jest, ej, mega. sto mililitrów kosztowało pięćdziesiąt dziewięć złotych, sześćdziesiąt złotych, a dwieście pięćdziesiąt mililitrów kosztuje sto dziewięć złotych. Chociaż teraz była promka w Sephorze, nagrywałam o tym odcinek i wyrwałam go za osiemdziesiąt pięć złotych, także mega promocja i mega okazja moim zdaniem. Co mogę powiedzieć o tym toniku, to że jest zarąbisty, jest taki ziołowy, nie przytłacza, mi się nic z tą skórą nie stało, żadnych dodatkowych wyprysków, te P H skóry naprawdę tak, no wszystko, wszystko jest takie fajne, więc myślę, że to jest tonik, przy którym zostanę na dłużej. Dużo osób go właśnie poleca, ja to też z polecenia innych youtuberek go sobie kupiłam i mi się naprawdę sprawdził, więc już sobie zamówiłam taką dużą wersję. Dobra kochani, ja sobie na chwilę usiądę, zrelaksuję się jeszcze z pięć minutek i I będziemy zmywać tę maseczkę. Pisało, żeby trzymać dziesięć dwadzieścia minut, minęło piętnaście po środku, także zmywamy. I w ogóle co mogę powiedzieć o zmywaniu, to jak robiłam ostatnio tą maseczkę, to ona mega prosto się zmywa. Spójrzmy, czy to będzie teraz tak, że po prostu jedziecie tak, o no, teraz spójrzcie, jak ona się zarąbiście się zmywa. Ja przecież leciutko paluszkiem wzięłam. Nie, to jest akurat super, takie maseczki uwielbiam. Wszystko zmyte, więc teraz bierzemy pod lupę, zrymowało się lekko, te płatki pod oczy z Florence. Słuchajcie, pierwszy raz je będę w ogóle otwierała, nie testowałam ich jeszcze, zamówiłam je. Leżą już jakieś u mnie, z ty... nie no, z pięć dni, cztery pięć dni leżą, nie testowałam ich jeszcze. Okej, otwieramy, mamy szp- taką szpatułkę, szpatułkę, szkatułkę. Mamy takie coś. Mamy tutaj otwierane, także otwieramy. Okej, jeden płatek mi się przykleił tutaj. Mega dużo ich jest, spójrzcie. Mega, o Jezu, mega ich jest tu dużo. Ich jest tu chyba sześćdziesiąt, o ile się nie mylę. O ja, mega. Dobra, i jak to było, że my ten wielorybka jakby, nie pamiętam, czy ogonek wielorybka przyczepiamy tak, czy tego wielorybka na odwrót? Kurde, jak to było? Nie, chyba było, że ogonkiem do oka. Nie, dobra, czekajcie, muszę obejrzeć filmik, bo ja nie wiem, jak to się przyczepia. Dobra, widziałam filmik dziewczyny na TikToku, że ona przyczepiała tym wielorybkiem tutaj do środka oka, do kącika. A więc nabieramy sobie wielorybka tą szpatułką, szk- nie wiem, jak to się wymawia, dobra, trudno go wziąć, dobra, mam, mam go, mam go. Uwaga. O Boże, odkleja się, odkleja się. Ja bym to, słuchajcie, zrobiła tak, żebym tym ogonkiem nakleiła tu do środka, ale dobra. O nie, porwał się, jaki on jest delikatny, matko. Bardzo, bardzo delikatne są, spójrzcie. Widzicie, tutaj taką dziurkę zrobiłam, tak paznokcia. I to jeszcze nie mojego paznokcia drugiego, tylko tego króciutkiego. Dobra, nakładamy drugiego. Z drugiej strony weźmiemy. Jest jeden? Nie, wzięłam dwa. Boże, one są masakrycznie cieniutkie. O nie, znowu się przerwał, ale one są mega delikatne. Słuchajcie, jeżeli chcecie je zamówić, to naprawdę musicie bardzo uważać, jak będziecie ich nakładać, bo są mega, mega delikatne. Nie, one są strasznie delikatne, nie można ich tak dotykać w ogóle. Mi się już tu przerwał, spójrzcie. Okej, pierwsze wrażenie jest takie, ludzie pisali, że one są bardzo suche. Nie, nie zauważyłam tego, żeby były jakoś mega, mega suche. Są normalne moim zdaniem. Używałam takich złotych ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, to były takie praktycznie jedynie płatki pod oczy, których używałam. I jakby nie wyczuwam tego, żeby to były jakieś takie mega suche. Są podobnej konsystencji w sumie do tamtych. Także co, czekamy ile? Z piętnaście minut posiedzimy w tym i do Was wracam. Minął i czas już na nasze płatki. Minęło dwadzieścia minut, także je zdejmujemy. Nie wiem, jakoś chyba, chyba jakiś nie widzę. Ale ja może mam mniejsze to takie wory pod oczami?
Hmm, to jest ciekawe, wyrzucę tylko. To ciekawe. Niby takie suche mi zostawiło tutaj trochę mokrego. Może trochę lepiej to wygląda. Nie wiem, ale bardzo przyjemnie mi się je miało na, tutaj na tych e, oczach, na powiekach. Na powiekach. No tej, tej skórze pod oczami. Nie zsuwało się. Przy innych płatkach miałam taki właśnie problem, że one się zsuwały, te się w ogóle nie zsuwały, także jestem z nich naprawdę jak na razie mega zadowolona. Robimy sobie maseczki, gadamy, ja siedzę po dwadzieścia minut w maseczce, po dwadzieścia minut w płatkach i trochę już ten czas minął, jest już dwudziesta trzecia. Także co, nakładamy teraz serum i będziemy lecieli spać. Mam takie serum z Clarinsa. Nakładam sobie o parę pompeczek. Tutaj, tutaj. Tak to nakładam na rękę, teraz sobie opracowałam patent, że od razu na twarz mogę. Też ja właśnie kupiłam w Sephorze na tej takiej promocji, co nagrywałam ten odcinek. O, sobie go tak ładnie wmasujemy te serum. Też, żeby nie było go za dużo, żeby skóra mogła sobie oddychać. Na noc właśnie używam praktycznie tylko już tego serum. Używałam krem, ale teraz jak już mam takie serum, cały czas mówię serum takie powa- poważne już takie, bo to z Clarinsa, wiadomo. To postanowiłam, że będę teraz na noc go używać i jak na razie w sumie spoko, bardzo mi się sprawdza. Nie mam go jakoś bardzo długo, używałam, użyłam go może z pięć razy, cztery pięć razy, bo też dużo razy o nim zapominałam, ale chcę właśnie dojść do takiego systematycznego używania tego serum, żeby tak naprawdę już co noc go używać. Pod oczy trochę sobie smarujemy. No i nasza skóra już jest pięknie wypielęgnowana, umyta, wymaseczkowana, wyserumowana, wyserumowana. Wypielęgnowana jest już pięknie. Także co, kochani, jak już mówiłam, jest późno, więc będę już kończyć tego vlogmasa. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie go. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i subskrypcję, żeby nie ominąć kolejnych vlogmasów, bo jeszcze ich naprawdę będzie sporo. Mam nadzieję, że ze mną będziecie i co? Żegnam się z Wami do jutra. Buziaki, pa pa.